Gmina Płośnica, Gmina Działdowo oraz Parafia w Turzy Wielkiej wspólnie podziękowały rolnikom za trud włożony w ich codzienną pracę. Miały do tego okazję podczas dożynek gminno-parafialnych w Skurpiu.
Jesteśmy na dożynkach gminno-parafialnych organizowanych wspólnie z księdzem kanonikiem Mirosławem Cylepą z Turzy Wielkiej oraz wójtem gminy Działdowo Pawłem Cieślińskim. Właściwie głównym odpowiedzialnym za całą imprezę no jestem ja, jako gmina Płośnica. Zapewniamy różne atrakcje. Przede wszystkim są występy ludowe zespołu, zaprosiliśmy zespoły ludowe. Są przygotowane stoiska, na stoiskach poszczególne sołectwa pokazują, prezentują swoje wyroby, pokazują to, co potrafią najlepiej sporządzić w gospodarstwie domowym. A tutaj tylko to jest pokazane na zewnątrz. Oczywiście to są też drobne degustacje na tych stoiskach.
Wszystko zaczęło się korowodem dożynkowym i mszą świętą dziękczynną, po której oficjalnie rozpoczęto świętowanie. Wręczono odznaczenia dla najbardziej zasłużonych rolników, były konkursy na najładniejszy wieniec dożynkowy, najładniejsze stoisko i najładniejszą posesję.
Jeśli chodzi o organizację, cieszymy się bardzo, że udało się zgromadzić wszystkie miejscowości ze stoiskami, które się prezentują na dzisiejszych dożynkach. I to z gminy Płośnica, jak i również z gminy Działdowo, z parafii Turza Wielka. Stoiska są bardzo piękne, jak zwykle i co roku są coraz bogatsze w swojej ofercie. Cieszymy się z tego, że dożynki, czy to są parafialne, czy gminne, one wrastają już w nasz coroczny kalendarz i są bardzo dobrze odbierane przez mieszkańców, ale również nie mamy już problemu z organizacją i z uczestnictwem naszych mieszkańców w tych dożynkach. Jest to oczywiście podsumowanie całorocznej pracy rolników. W tym roku niestety są żniwa bardzo trudne ze względu na pogodę, częste deszcze, ale już w naszym rejonie one są ku końcowi, więc cieszymy się z tego, że udało się rolnikom większość płodów zebrać i można dzisiaj świętować na dzisiejszych dożynkach.
Zabawę umilały występy przyjezdnych, jak i rodzimych zespołów na czele z koncertem Młodzieżowej Orkiestry Dętej przy OSP Płośnica i występem mażoretek. Klimat sprzyjał refleksjom na temat trudnej pracy rolnika i jej zwieńczeniu, jakim są właśnie dożynki.
Myślę, że dla każdego, jeżeli ktoś chce pomyśleć sobie o tradycjach, które były i właściwie powinny być kultywowane w naszym regionie, to tutaj można to wszystko spotkać, można się z tym zapoznać. Młodzi ludzie, ci najmłodsi mogą podejrzeć, jak to kiedyś było, bo wiadomo, że w tej chwili Nasze rolnictwo wkracza na wyższe wyżyny, bardzo się rolnictwo modernizuje, budowane są duże, duże obory, chlewnie, ale też są gospodarstwa wielkoobszarowe, gdzie tam naprawdę technika, sprzęt wysokiej klasy i duże powierzchnie rolne powodują, że wchodzimy do monokultury. Nie? Widzimy, że na polach dużo jest zasiewów kukurydzy, a coraz to mniej jest zbóż. I tutaj w tym dniu możemy naprawdę wrócić do czasów wcześniejszych, za czasów ojców, zobaczyć, jak to się działo wcześniej. No cóż, mamy też tak na koniec właściwie całych dożynek, mamy Gwiazdę Wieczoru, zaprosiliśmy zespół Summer Night z Ełku. Myślę, że dla każdego coś tutaj ciekawego się znajdzie. Na koniec właściwie samym punktem kulminacyjnym będzie taniec z ogniem zespołu z Nidzicy. No i oczywiście tradycyjnie będą fajerwerki.
To nie ostatnie dożynki, w jakich będziemy mieli okazję uczestniczyć. Przed nami jeszcze wiele podobnych uroczystości, zarówno gminnych, jak i powiatowych.
Są to nie ostatnie dożynki w gminie Działdowo, dlatego że gmina Działdowo nie organizuje typowych gminnych dożynek dla wszystkich miejscowości, ale uczestniczymy w organizowaniu dożynek bardzo często parafialnych lub sołeckich. W przyszłym tygodniu 28 będą się odbywały dożynki w miejscowości Uzdowo, organizowane przez panią sołtys i Radę Sołecką, a 4 września w miejscowości Pożary dożynki parafialne parafii Burkat.
Rośnie z roku na rok. Rolnikom podziękować, bo to większa z kraju.
W gminno-parafialnych dożynkach w Skurpiu uczestniczyło łącznie kilkaset osób.
Dziękuję gospodarzom dzisiejszych dożynek, kolegom wójtom, wójtowi gminy Płośnica i Działdowo, jak również starostom za wspaniale i mieszkańcom oczywiście wsi.
To pokazuje, jak ważne dla naszej społeczności są obrzędy tego typu.